Dobry wieczór przede wszystkim. Taki wydawało się, że mecz, który może być dla nas łatwiejszy, a tu zrobiło się gdzieś tam w końcówce nerwowo. Wiem, że niektórzy powiedzą, że to było dzisiaj naszym obowiązkiem tutaj wygrać, ale też wiemy, jak ciężko o punkty w Niepołomicach i to, że rzeczywiście gospodarze dzisiaj dużo, dużo młodzieży, zaangażowanie, ambicja, ciężkie boisko. Myślę, że stworzyliśmy sobie mimo wszystko tych sytuacji kilka, ale też trzeba uczciwie przyznać, że jedną z takich nawet nazwać bardzo, bardzo dobrych, stuprocentowych stworzyły sobie Niepołomice, więc my na pewno możemy mieć do siebie żal, że nie wykorzystujemy sytuacji, kiedy już prowadzimy, kiedy idziemy 3 na 2, kiedy mamy rzut karny. To nasze podejście cały czas jest złe i nawet ta sytuacja z tym rzutem karnym. No kolejny raz uderzamy fatalnie, nie wykorzystujemy rzutu karnego, co w końcowym rozrachunku gdzieś tam może być ważne. Dopisujemy 3 punkty, mamy mało dni na regenerację, tak zrobimy wszystko, żeby dojść do siebie pod kątem fizycznym. No i w sobotę znowu czeka nas mecz w Opolu, gdzie już nie mamy, tak jak mówiłem wcześniej, żadnego marginesu błędu i trzeba tam zagrać o pełną pulę. Dziękuję.